Trenowaliśmy dużo lepiej, jesteśmy w formie, wszyscy są zdrowie. Mikia, Grzyzga wracali do gry bez problemu, bez bólu. Czyli jest inaczej. Teraz oczywiście nasz najlepszym, najważniejszym celem to Igrzyska Olimpijskie w Rio za kilka tygodni, ale teraz naprawdę jesteśmy zamotywowani, chcemy wygrać i spróbujemy.
Jesteśmy zmotywowani na pewno, skoncentrowani i zrelaksowani, bo te treningi, które odbywały się po fazie interkontynentalnej, wyglądały naprawdę dobrze i wszystko zmierza ku temu, żebyśmy byli w lepszej formie.
Wszyscy trzymamy kciuki za naszą reprezentację. Chcielibyśmy, żeby to ona zawalczyła o najwyższe laury na tym turnieju. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że najważniejszą imprezą tego roku i tego sezonu jest impreza o nazwie Igrzyska Olimpijskie Rio de Janeiro. Oczywiście jest tutaj wiele drużyn, które mogą zawalczyć o złoto Ligi Światowej. Są wielkie teamy ze Stanów Zjednoczonych, z Włoch, z Brazylii. Takie firmy, których nazwa zobowiązuje. Jest nieobliczalna Serbia, która nie ma w tym roku Igrzysk Olimpijskich i ich docelową imprezą właśnie jest finał Ligi Światowej, ale bardzo wierzę w to głęboko, że Polska zawalczy o jak najwyższe laury.